Witajcie, z tej strony Lena i jej marzenia i jednak nagrywam tutaj przed szkołą, bo jeszcze autobusu nie ma. Więc pokażę wam, co wygrałam dzisiaj w Kahoocie. To taki test, jakby co, gdyby ktoś nie wiedział. Są tu jakieś puzzle, to chyba są puzzle. Tak mi się wydaje, nie odpakowywałam. Odpakuję w domu. Takie fajne puzzle z wilczkiem. <laughs> Zosia tutaj mnie przestraszyła. Mam tutaj taki odblask. No tak, jeszcze pokażę co innego. Mam taką ściereczkę do okularów. Co prawda nie noszę okularów, ale moja siostra będzie nosić, więc może jej się przyda. Mam też taką układankę z misiem. Takie z niedźwiedziem. I mam jeszcze tu, ach, ołówek taki.
Z rysiem.
Tak, taki z rysiem.
A to ogromne to co to jest?
Jeszcze mam tu na plecaku, już przyczepiła mi koleżanka. Takie coś mam, taki fajny z dzikiem. No. No to widzimy się w domu.
Bye.
I idziemy do domku. Więc widzimy się albo po drodze, albo w domu.
Po drodze.
Okej, to może być po drodze. Tak, jeszcze jesteśmy po drodze, jest z nami Zosia. I tak jak mówiłam, wracamy do domu. Jeszcze po drodze odprowadzę Zosię do domu, do jej domu, bo ona ma bliżej dom, więc no więc tak.
Nara.
Widzimy się, nie wiem kiedy, ale ja już odprowadziłam Zosię i wracamy do domku. Ponagrywam wam trochę tory, bo są naprawdę ładne. Znaczy, nie wiem, czy są ładne, ale ładna, świeża, ładna pogoda jest bardzo, więc jestem już w domu i huśtam się na takiej huśtawce, to się nazywa chyba Bocianie Gniazdo. I no i tak będę się huśtać.
I tutaj przyszedł. Kto mi tutaj przyszedł? Co mi tutaj za psina przyszła? O. No, co? Kto tu przyszedł, kulka? Kto tu przyszedł? No. U mnie paczka, więc ją otworzę. Myślałam, jest to zamówienie moje z Sheina. Mam tu taką fajną żabkę, takie spodnie. To jest albo bluza, albo spodnie, a to jest albo bluza, albo spodnie. I to jest koszulka.
Albo bluza, albo spodnie.
Tak. Takie fajne spodnie. Jeszcze później wam pokażę, jak wyglądam. No dobra, no to... A to jest taka bluza fajna i jak mówiłam, później pokażę wam, jak w tych rzeczach wyglądam. Najpierw założę te spodnie. Są bardzo ładne, duże. Mają bardzo fajne wzorki i mają fajne kolorki. Teraz założę tą bluzę. <laughs> Myślałam, że tamto to było przód. Dobra, piękne. Przymierzamy bluzkę. Mam już założoną tą bluzkę i jest naprawdę fajna. Tutaj ma taki leciutki materiał. I te spodnie też są bardzo leciutkie, ale one mega są. Tutaj jest taka zwykła koszulka. Tutaj jest taki fajny, nie wiem jak go opisać, wodoodporny materiał, co? Nie wiem, czy jest wodoodporny. Mi pamięci w telefonie, ale jeszcze mamy. Znaczy, telefon mi się totalnie zaciął. Ja mówiłam, że nie wiem, czy on jest tak naprawdę wodoodporny, ale taka fajna siateczka to jest. Jeszcze przymierzymy. O, te spodnie. Bardzo ładne są spodnie. Jeszcze teraz muszę... O, takie fajne, trochę grubsze niż... trochę grubsze niż o te, ale naprawdę fajne takie, takie nie mięciutkie, tylko właśnie takie śliskie. No, mega fajne. Mają fajne wzorki. Ojej, telefon mi się przyda. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał i widzimy się jutro.